Na pierwszy rzut oka można odnieść wrażenie, że ten serial będzie przeciętniakiem i szczerze mówiąc właśnie czegoś takiego się spodziewałam, niczego bardzo rozbudowanego, a tu nie, niespodzianka, okazuje się, że ta historia wciąga od samego początku i jest naprawdę zaskakująca. Znowu to zrobiłam, znowu odpaliłam serial Netflixa albo serialu filmu Antologię. Link do recenzji domu, bo właśnie o nim wspominam, zostawiam w opisie. Znowu ponownie odpaliłam serial, nic o nim nie wiedząc i niczego nie żałuję, bo okazuje się, że ta produkcja jest naprawdę zaskakująca, no bo gdy później zerknęłam po uruchomieniu już tego, o czym właściwie to będzie, jak zobaczyłam bardzo intrygującą czołówkę, no to okazało się, że te opisy wcale nie zachęcają, a wręcz przeciwnie, wskazują na to, tak jak wspomniałam we wstępie, że to będzie kalka, nic nie wnoszące, po prostu coś, co ma zapełnić bibliotekę Netflixa, a trochę produkcji się tego typu pojawia, ale nie tym razem. Ja mam na imię Ola i jest to recenzja serialu Archiwum 81, bardzo intrygujący tytuł, który nic nie mówi na temat tego, z czym w ogóle będziemy mieć do czynienia. Jest to produkcja Netflixa, 8-odcinkowa i tak od razu zaznaczę, że jeżeli spodziewacie się jednostrzałowca, jednosezonowego serialu, no to nie ten adres, bo wiele wskazuje na to, że ta produkcja będzie kontynuowana. I nie chcę tutaj za bardzo spoilerować, w sumie nie trzeba spoilerować, bo Archiwum 81 powstało na podstawie podcastu. Sam podcast ma 3 sezony, twórcy wspominają, że w tych kolejnych, jeżeli powstaną oczywiście, bo nic nie jest potwierdzone, nie będą tak bardzo koncentrować się na tym, co zostało już opowiedziane w podcastach, no ale jednak okazuje się, że ta historia jest bardziej rozbudowana. No i sam przebieg fabuły serialu też na to wskazuje. I ogólnie będzie tutaj trochę spoilerów w tej recenzji, ale będą w wydzielonej strefie, wydzielonej sekcji właściwie, bo chciałabym trochę porozmawiać o zakończeniu, o tym, jakie pytania zostają odpowiedziane, a jakie niekoniecznie i czy w ogóle jest potrzeba kontynuacji, bo nie jestem pewna i chyba wolałabym, żeby właśnie to był jednostrzałowiec, bo oto poznajemy Dana, archiwistę pracującego, no nie powie się, że pracującego w Archiwum 81, bo to chodzi o coś innego. W każdym razie Dan jest świetny w swoim fachu, naprawia kasety i potrafi z nich wyciągnąć bardzo dużo, nawet jeżeli przetrwały pożar. No i pewnego pięknego dnia, albo nie tak pięknego, zgłasza się do niego dość szemrany typ z wielkiej korporacji i oferuje mu pracę. Pracę, która oczywiście, jak łatwo można się domyślić, będzie bardzo dziwna, bo oto Dan przeniesie się do budynku na odludziu, budynku, gdzie wszędzie są kamery, gdzie dostaje taki pikacz, żeby w razie czego wezwać pogotowie, bo tam tak średnio jest z zasięgiem, no i ponoć nie ma też internetu, więc byłby tylko on i tajemnicze kasety, bardzo mroczne kasety. A tym, co sprawia, że on jednak chce się w to zaangażować, Nie jest to, że mu się jakoś bardzo nudzi w życiu, no bo jednak lubi odkrywać stare taśmy horrorowe, między innymi, ale to, że gdy ogląda jedną z nich, to widzi tam dziewczynę, mniej więcej w jego wieku, tak by wszystko na to wskazywało, i psa, który łudząco przypomina jego psa z dzieciństwa. Dodatkowo Dan ma swoje tajemnice, przeszedł załamanie nerwowe, a jego rodzina, najbliżsi zginęli w pożarze, więc mnóstwo, mnóstwo tajemnic. Tajemnicza dziewczyna z kasety Melody, która zdecydowała się, że swoją pracę doktorancką napisze na temat budynku Visser, no i właśnie tam się przeprowadziła i wszystko nagrywa kamerą, dokumentuje, żeby właśnie w ten sposób powstała jej praca. Ciekawy sposób i to dobrze, że wszystko dokumentuje, bo tam dzieją się bardzo dziwne rzeczy. No i to tyle tytułem tego może trochę przydługiego wstępu. Bierzmy się do roboty, bo trochę do analizowania tutaj jest. Najpierw chciałam jednak zaprosić do subskrybowania tego kanału, taka przypominajka. Będzie mi bardzo, bardzo miło, jeżeli właśnie zasubskrybujecie ten kanał, zostawicie łapkę w górę, jakiś komentarz. Ja staram się odpisywać na praktycznie wszystkie komentarze i naprawdę, naprawdę jestem bardzo ciekawa Waszych opinii na temat tej produkcji i jeżeli będziecie się odnosić do rzeczy spoilerowych, to tylko zaznaczcie, że to spoiler, żeby nikt tak po prostu się na to nie nadział. No i dobra, zacznę sobie od nastroju, bo muszę przyznać, że jeżeli chodzi o atmosferę tej produkcji, no to ona przywołuje skojarzenia starych, starych produkcji, znaczy może nie aż takich starych, bo wtedy bym i siebie pocisnęła, produkcji z lat 90. i w ogóle rzecz na tych kasetach dzieje się w 1994 roku i to czuć, i to widać na ekranie i to nie przez to, jak zachowują się bohaterowie, jak są ubrani, ale przez samą pracę kamery i przez samo to, że jest lekkie ziarno, rozmycie. Zresztą Melody nagrywa, faktycznie aktorka nagrywała wiele scen kamerą i to jest bezpośrednio wrzucone do tego serialu. I mamy ten obraz z kamery, bardzo rozmyty, ziarnisty, z jakimiś falami poprzecinany, więc tam się dzieją różne rzeczy na tym ekranie, jak się później okaże. Ale tu też nie chodzi tylko o ten obraz z kamery, bardziej chodzi mi o to, że cały ten świat z 1994 roku, on przypomina właśnie stare produkcje. Stare produkcje przypomina też muzyka. Muzyka, która jest strasznie niepokojąca. Bardzo szybko, i to właściwie żaden spoiler, Melody dowiaduje się, że w tym budynku dzieją się dziwne rzeczy. Zresztą wchodzi do budynku, który ma bardzo szczególne zdobienia na wejściu, zdobienia, które przywołują jakieś szatańskie motywy, no ale jednak praca zobowiązuje, więc ona decyduje się tam mimo wszystko zamieszkać. No nie wiem, czy bym się na to zdecydowała, ale jak kto woli. Zresztą jest tu trochę takich zachowań typowo horrorowych. W każdym razie zmierzam do tego, że ona już pierwszej nocy w tym budynku słyszy dziwne dźwięki.
Dźwięki, które są tak niepokojące, że i widza przeszywają, mnie przeszywały. Miałam wrażenie, że to się dzieje bliżej mnie. I kurczę, ta imersja w tej produkcji faktycznie działa, bo tam mamy takie elementy łączenia się pewnych wydarzeń, żeby nie powiedzieć za dużo. I tak jak bohaterka to odbiera, tak i my to bardzo mocno odbieramy. I to jest wielki sukces tej produkcji moim zdaniem, bo nic się na to nie zanosiło, że to będzie aż tak mocne w wyrazie. Dodatkowo muszę przyznać, że bohaterów naprawdę da się polubić. I Dan, i Melody są naprawdę dobrze zarysowani i ich portrety psychologiczne też są nieźle wyodrębnione, bo oni mają bardzo dużo tajemnic. Przy tym są bohaterami, których naprawdę da się polubić, tak jak wcześniej wspomniałam, ale mają dość ciężki bagaż doświadczeń i to też wpływa na wydarzenia, na ich reakcje. Tak jak wspomniałam, Dan przeżył załamanie nerwowe i nie jest do końca wyjaśnione w początkowych sekwencjach, o co tam tak naprawdę poszło. Dodatkowo mamy ten tajemniczy pożar, który pochłonął jego dom i w którym zginęli jego najbliżsi. No i u Melody też są kwestie związane z rodziną, które wpływają na jej proces decyzyjny. Ona jest raczej samotnikiem, ma przyjaciółkę Annabel, ale nie boi się właśnie takich eskapad, takiej wyprowadzki do tajemniczego budynku z dziwnymi zdobieniami i z tajemniczymi inkantacjami, które słychać w wentylacyjnie. Ona dużo przeszła sama, więc nie jest to dla niej jakieś wielkie wyzwanie, chociaż jak się później okaże, nawet dla niej jest tam za dużo tajemnic. I jeżeli myślicie sobie, że to jest kolejna produkcja, która w roli głównej obsadza pracę kamery, i to nie mówię, że pracę kamery taką wow, w ogóle super ekstra, tylko chodzi mi o takie po prostu, że osoba nagrywa i my to widzimy, to i tak i nie, bo z jednej strony, no tak, dużo scen jest nagrywanych samodzielnie przez aktorkę, ona bardzo dobrze się w to wczuwa i jest to takie realne w odbiorze, ona jakby niczego nie udawała, jakby to było coś zupełnie naturalnego dla tej aktorki, że o, chwyciła za kamerę i nagrywa otoczenie, naprawdę fajnie to wyszło, ale z drugiej strony nie, to nie jest takie typowe, takie jak w horrorach, które się głównie na tym opierają, bo tu mamy bardzo, bardzo dużo wątków. No i ponownie, to dobrze i niedobrze. Dobrze, bo cały czas się tu coś dzieje, ale wydaje mi się, że trochę po drodze się jednak przez to gubi. Gubi się sedno tej problematyki, tej produkcji. No i jako że to jest horror, to trochę tych zachowań horrorowych się jednak pojawia. Między innymi właśnie Melody wchodzi tam, gdzie nie powinna. Między innymi chce się dostać na to szóste piętro. Szóste piętro, które też nie jest jakimś wielkim spoilerem, bo dozorca tego budynku wspomina, żeby jednak tam nie zaglądała. No i też gdy słyszy te dziwne mantry, no to co się tam przyciąga. To jest fajnie wykorzystane, fajnie umotywowane.
To nie jest tak, że ona po prostu tam idzie, bo jest bohaterką horroru, tylko jest to wpisane w fabułę. No i też to, co widzi Dan, bo zaczyna widzieć bardzo dużo, jest na odludziu, jest w izolacji, ma przejścia, dźwiga bagaż doświadczeń i my tak nie do końca wierzymy w to, co on widzi, a widzi dziwne rzeczy. Więc twórcy zapraszają nas do takiej gry. Gry, która wydaje się być niebezpieczna, bo tak jak wspomniałam, te mantry dość mocno uderzają widza. No dobra, ale jak wspomniałam, będzie tutaj sekcja spoilerowa, czy tak jak powiedziałam, strefa spoilerowa. No i oczywiście chciałabym porozmawiać o zakończeniu, no bo może powodować pewne problemy, dużo się tu dzieje, więc właśnie w tej sekcji pojawią się spoilery, uprzedzam, żeby nikomu nie popsuć zabawy. Jeżeli nie chcecie o tym słyszeć, to przewincie dalej, później będzie jeszcze podsumowanie. Okazuje się, że te sygnały ostrzegawcze, które pojawiły się na samym początku, między innymi te zdobienia szatańskie, które pojawiają się na budynku Visser, są faktycznie związane z sektą, z wyznawcami Kalego, czyli bogodemona. Sprawdziłam, faktycznie nie istnieje, ale pewne inspiracje saksońskie, staronordyckie można tutaj wyłapać. No i właśnie Visser czczą tego bogodemona, a raczej Samuel, jeden z ważniejszych bohaterów tejże społeczności, on chce go ściągnąć na ziemię właśnie w 1994 roku przez portal, bo okazuje się, że niektórzy są w stanie właśnie otwierać portale. Są to tak zwani ludzie Baldung, określani właśnie tym terminem, którzy mają w sobie magię. No i nasz bohater Dan został zaproszony do tego przedsięwzięcia właśnie przez Davenporta, który prowadził firmę zajmującą się badaniami genetycznymi, żeby najprawdopodobniej znaleźć tych baldungów, że to tak odmienię, jeżeli w ogóle można to w ten sposób odmieniać, ale wiecie, o co chodzi. Okazuje się, że to nie jest pierwszy raz, gdy ktoś chce ściągnąć Kalego na ziemię, bo rzecz już miała miejsce w 1924 roku, kiedy niejaka Iris Voss próbowała to osiągnąć i właśnie ona wpadła na to, że Kalego da się pochwycić na taśmach czy na zdjęciach, bo wtedy właśnie na zdjęciach i pojawił się taki cień, taka poświata za nią. Bo okazuje się, że są w stanie zamknąć Kalego właśnie na taśmach i uwięzić go w ten sposób, może nie tyle co uwięzić, ale przesunąć z jego świata do naszego świata. I efekty tego widać właściwie przez całą produkcję, bo tutaj pojawia się jakaś dziwna pleśń, która pokazuje, że ta łączność między światem widzialnym a spirytualnym jest zachowana i granica coraz bardziej się zaciera. Dodatkowo ten Kalego, on pojawia się praktycznie od samego początku. No i widz sobie myśli, że pewnie jakieś złudzenie, bo na taśmach no to różne rzeczy się dzieją, różne glicze, różne zawirowania. No i też nie za bardzo można wierzyć naszemu głównemu bohaterowi, bo przecież przeżył załamanie nerwowe, jest w izolacji, no różne rzeczy mogą mu się przywidzieć. Ten dom jest dziwny, pusty, głuchy. Dodatkowo Nie jest jakąś super wiarygodną postacią i to specjalnie nie jest to wada gry aktorskiej. A jednak okazuje się właśnie, że ten Kaelego jest pochwycony na tych nośnikach i dlatego te kasety nie do końca uległy zniszczeniu, tak samo jak księga. Iris w jednym momencie mówi, że tej księgi nie da się spalić. No i właśnie te kasety dlatego go nie spłonęły w tym pożarze. No ale przebieg wydarzeń wskazuje nam na to, że ani Iris, ani Samuelowi nie udało się ściągnąć Kaelego na ziemię. A to dlatego, no właśnie, to nie jest tak do końca wyjaśnione. Wiemy tylko tyle, że mamy trzy portale: 1924, 1994 i 2019. I te trzy portale widać w końcowych scenach i to są te lekko uchylone, zamknięte i na oścież otwarte drzwi w momencie, gdy Dan decyduje się na to, żeby ściągnąć Melody na ziemię, żeby wyciągnąć ją z tego świata, bo okazuje się, że Kaelego stwarza nową rzeczywistość. On pochłania te osoby, które chcą ściągnąć jego na ziemię. I tak właśnie wcześniej ściągnął Iris i Annabelle ją widziała, ona właśnie ją rysowała za tą pleśnią, bo ona jest tym pośrednikiem, osobą, która odbiera ten drugi świat, który można porównać do tego, co sobą reprezentuje wszechświat blokowy. Ale sami twórcy wypowiadali się, że to nie jest Upside Down jak Stranger Things, czy takie coś jak w Dark, tylko to są światy kreowane przez ludzką psychikę, czyli jakby gdy Dan został wciągnięty po to, żeby wyprowadzić stamtąd Melody, jej matka, notabene dozorczynią Davenporta, wkręciła się, żeby właśnie wyciągnąć stamtąd swoją córkę, powiedziała mu, że ma jedynie 5 minut, bo później Kaelego przystąpi do ataku i będzie go chciał tam zatrzymać za dłużej. Kaelego wyciąga z psychiki ludzkiej pewne elementy, przynajmniej na to wszystko wskazuje, żeby wykreować mu taką rzeczywistość, żeby ta osoba chciała tam zostać. I dlatego, gdy Dan tam wchodzi, spotyka tam swoją rodzinę i są te przebłyski oczywiście, że to nie jest ten świat, ale dociera to do niego i mógłby się złamać. Chciałam też wspomnieć o tym, że ta pleśń wzbudziła u mnie skojarzenia książki Mexican Gothic, którą widać za mną, i tam pojawia się tajemniczy grzyb, który powiedzmy, że ma całkiem podobne właściwości i podczas gdy czytałam książkę, czułam niesamowity niepokój, właśnie taki niepokój, jaki odczuwałam, gdy oglądałam ten serial, więc myślę, że to może nie to, że było nieprzypadkowe, ale wykorzystano podobny koncept, co właśnie w książce Mexican Gothic. No i gdy wydawało się, że ten serial będzie jednostrzałowcem, przynajmniej mi się tak wydawało, okazuje się jednak, że nie, że zakończenie jest otwarte, bowiem gdy Dan chciał wyciągnąć Melody i pojawiły się te trzy portale, ten półprzymknięty do 1994 roku, ten na oścież otwarty do 2019 i ten zamknięty z jakiegoś powodu, o którym nie wiemy, do 1924.
I Melody została pociągnięta przez Samuela i wylądowała w 2019 roku, natomiast Dan wpadł do tego 1994, na co wskazują ujęcia ze szpitala i to, że widzi datę w telewizji. Więc wszystko wskazuje na to, że ten serial będzie miał kontynuację i to dobrze, bo zostało trochę pytań, między innymi więcej na temat ojca, którego Dan zobaczył na taśmach i który był powiązany z Melody. Więcej na temat Samuela i tego w ogóle, po co Davenport się tym interesował, skoro mówił, że nie obchodzi go jego brat, właśnie Samuel, nie obchodzi go to, czy został wciągnięty, czy żyje, czy nie żyje. Interesował się z innego powodu, który nie został odkryty. Nie wiadomo też wszystkiego o Melody. Czemu ona była tak ważna? Wiemy, że jest potomkinią Baldunków, bo jej matka ma tę wielką moc, ale to też nie zostało tak do końca dopowiedziane. Co z tą kometą, która zaczęła odgrywać w pewnym momencie ważną rolę, a później trochę się to rozmyło i ograniczyło do tego kamienia, który Iris nosi na szyi, zresztą nie tylko ona, bo pojawia się przy kilku okazjach. Wreszcie mamy tu bardzo dużo nawiązań do Solaris Lema i tak się zastanawiam, czy to się jakoś nie splecie w pewnym momencie, no bo trochę ta fabuła zaczęła przypominać Solaris. Nie mówię, że w jakimś wielkim stopniu, ale mamy tam coś takiego jak materializację wspomnień i te światy, które są wykreowane, te osobne linie, one w pewnym sensie są taką materializacją wspomnień. No i Solaris pojawia się jako plakat, jest wspomnienie Kubka Tarkowskiego, pojawia się też film, ten starszy właśnie, ta ekranizacja, więc tych nawiązań jest tutaj naprawdę całkiem sporo. Ale z drugiej strony miałam czasami wrażenie, że ten serial jest trochę przeciągnięty, że można było skrócić odcinki o 10-15 minut i byłyby bardziej dynamiczne, więc nie wiem, czy ta kontynuacja jest tutaj aż tak bardzo potrzebna. Znaczy teraz chciałabym się dowiedzieć, co nam się tak naprawdę wydarzyło i mieć odpowiedzi na te wszystkie dręczące pytania, ale z drugiej strony uważam, że ten serial wypadłby lepiej jako całość. Archiwum 81 zaskoczyło mnie pozytywnie. Nie wiedziałam praktycznie nic o tej produkcji. Wiedziałam tylko trochę, że to może być jakiś thriller, ale okazało się, że to jest horror i to horror, który naprawdę mocno działa na człowieka tymi mantrami, tym, co wydobywa się z ekranu i tym, że widziałam tutaj sporo nawiązań do Mexican Gothic. W każdym razie zmierzam do tego, że to jest naprawdę bardzo dobra produkcja, zaskakująca produkcja, dorównuje poziomem zaskoczenia i tego, jak fabuła jest poprowadzona do innej produkcji Netflixa, Co kryją jej oczy. Link do recenzji również zostawiam w opisie. Tam też są spoilery, bo omawiałam zakończenie i możliwe wyjaśnienia. Ale jednak wydaje mi się, że ten serial lepiej by działał jako jednostrzałowiec, jako coś trochę krótszego. O 10-15 minut można było skrócić odcinki, wtedy byłby bardziej dynamiczny i nie wiem, czy ta kontynuacja jest tutaj aż tak bardzo potrzebna. W sekcji spoilerowej mówiłam o tym szerzej, więc tutaj nie będę nic już zdradzać, ale Archiwum 81 to naprawdę kawał dobrej produkcji, produkcji, która zadowala, jeżeli chodzi o poziom budowania napięcia, poziom konstruowania nastroju, muzykę, zdjęcia, które nawiązują do lat 90. i to, że ze zwykłej koncepcji Która jest dość znana i prosta, czyli nagrywania bezpośrednio tego, co się dzieje, zrobiono coś naprawdę fajnego, wpleciono tutaj elementy mitologiczne i w ogóle zbudowano bardzo dobrych bohaterów, bohaterów, których da się lubić i którzy przekonują swoją grą. Także ja zdecydowanie polecam Archiwum 81, jestem bardzo, bardzo ciekawa Waszej opinii na temat tej produkcji i standardowo zapraszam do subskrybowania, zostawiania łapek w górę i jeszcze raz do komentowania, bo tak jak podkreślałam wielokrotnie, jestem ciekawa, co myślicie na temat tej produkcji, co myślicie o zakończeniu ewentualnej kontynuacji i tego, co tam się w ogóle wydarzyło. Dzięki!